Radni Sędziszowa Małopolskiego uchwalili minimalne podwyżki podatków, tłumacząc decyzję koniecznością dostosowania stawek. Podczas sesji poruszono także temat budowy ronda w Górze Ropczyckiej, które ma poprawić bezpieczeństwo na skrzyżowaniu dróg krajowej i powiatowej. Podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej w Sędziszowie Małopolskim poruszono kilka ważnych tematów. Teresa Waleń, przewodnicząca Rady, wyjaśniła, że choć radni nie chcieli podnosić podatków, zdecydowano się na uchwalenie minimalnych stawek podwyżek.
Czyli ruszyliśmy tak rzeczywiście podatek od budynków, podatek od nieruchomości. Pozostałe, jeśli jest mała stawka podatku, to podwyżka wyniosła 1 grosz. 80 groszy jest tylko podniesiony podatek od nieruchomości, czyli od działalności. To jest taki podatek pewnie największy. Natomiast jest on w stosunku do tej górnej skali i tak niższy od ponad 4 zł, czyli nie wykorzystujemy tych możliwości maksymalnych. Natomiast podatki w gminie nie zostały podnoszone ostatnio w czasie moich kadencji. Były to raczej takie kwoty, gdzieśmy bazowali, żeby być na poziomie innych gmin. Nie podnosiliśmy podatku rolnego, nie podnosiliśmy podatku od ośrodków transportu, czyli w sumie całość tych podwyżek, czyli dochodów z tytułu podwyżek, to jest kwota w granicach 246 tysięcy na około 15 milionów podatków, które wpłyną, to są inne, czyli od CIT-u, od PIT-u, od umów cywilnoprawnych. Jest to niewielka kwota. No być może mieszkańcy chcieliby, żeby się nic nie podnosiło, ale chce się budować, każdy z mieszkańców zgłasza potrzeby naprawy dróg, budowy innych, małą infrastrukturę i wielu, wielu rzeczy. Skądś trzeba brać pieniądze.
Jednym z omawianych zagadnień była również budowa ronda w Górze Ropczyckiej. Nowe rondo miałoby powstać na skrzyżowaniu drogi krajowej z drogą powiatową, która łączy Sędziszów Małopolski z Zagorzycami.
To zostało zgłoszone i myślę, że powinniśmy jednomyślnie do tego podejść i sfinalizować, bo to jest potrzebne dla bezpieczeństwa tamtych mieszkańców.
Dla władz miasta priorytetem jest aktualnie budowa ronda przy estakadzie. Osoby zainteresowane szczegółami sesji mogą obejrzeć jej zapis na stronie internetowej Urzędu Miejskiego w Sędziszowie Małopolskim.